Dlaczego Jawor został zabity przez Graf?
Jawór.
<laughs> Jezu Chryste, no nie wiem.
Graf do mnie Akysz, no to ja do niego Akysz, to do starego i mnie zabił.
A. Zabijmy Kiśla.
Kiślu! Ej, Kiślu ma czaszkę! Dobra, ej, dawajcie, hantujemy Kiśla, panowie.
Ja idę... Czekaj, on jest jeszcze w spawnie.
Dawajcie.
Ja nie mam serdusze. A dobra, mam chleb.
Kiślu, gdzie jesteś? Musimy cię zgładzić.
Okej, ja jestem w spawnie, jak coś czekam na was. Widzę Kiśla, leję go, więc radzę tu przyjść. O, widzę go, widzę go, widzę go.
Dobra, czekaj, ej,
Ja jestem, jest.
Sianem się dzielimy po połowie, czy nie?
dawaj Kiśla. O, tutaj. Tak, można, dobra, panowie.
No.
To co, jazda?
Dobra, dobra, jazda.
3, 2...
2, 1.
1, go.
Ja go nawet nie zdążyłem dotknąć.
Dobra.
Ale...
Co? Banknot do wartości 10.
Chłopie bije!
Co?
Ale...
Nie, walimy go!
Ej, tak! On cię za...
Nie! Nie! Nie!
Ej, dobra, mam 10 diaksów.
Nie!
Najważniejsze mam 10 diaksów.
Kiślu!
Masz aszkę ktoś?
Coś ty zrobił, Kiślu!
<laughs> On was idzie!
Był mój diaksowy kilok na pewno.
On was idzie zepchnąć!
Czekaj, czekaj, ja rozłączyłem się z serwerem.
Co jest?
Co się dzieje?
Kurde, ja mam 10 diamentów przy sobie.
Idzie znowu! On idzie znowu!
Mój.
On tu idzie! On tam idzie!
Ja widzę go!
Dobra, panowie, robimy teraz tak.
I szkło tak na samym dole, na jedynce, wiesz? Na jedynkę aż zejdę. I postawię szkło na jedynce. Bałem się pod siebie, by the way. Jestem inteligentny.
<laughs>
Dobra. Nexe!
Jawor!
Jak Ewron. O kurde, lipę mamy.
Dobra, weźcie swoje itemy.
Mamy lipę, mamy lipę.
Ja biorę.
Dajcie mi siekierę, dajcie mi siekierę, panowie, dajcie mi siekierę.
Czekaj, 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 czekaj. Oni jedzą, Bremu jest tam.
No nie, Bremu!
Dobra, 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 nie, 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 nie.
Wychodzę stąd, wychodzę stąd.
Ja też wychodzę stąd. Ja stąd po prostu idę.
Nie wiem.
Ej, no gonią mnie!
Gonią mnie wszyscy.
Nie! Pomocy! Jeszcze z łuku strzelają!
O nie.
No frajerzy!
Ej, dobra. Poszli za Nexe.
Czemu oni mnie gonią?
Ja nie mogę.
Jezu, jeszcze Bremu tam jest! Dobra, żal. Ej, co mam zrobić? Co mam zrobić? No gonią mnie, no gonią mnie!
Straciłem 3 żelazo, nie wiem, ja idę po diaksy moje odłożę.
Gonią mnie, gonią mnie, gonią mnie, oni mnie gonią, oni mnie gonią, oni mnie gonią, oni mnie gonią, pomocy, oni mnie gonią bez powodu.
Nexe, przypominam ci, że to był twój pomysł.
No ale to co? To ja spodziewałem, że tych, nie wiem, trzech jakichś tryhardów spoconych przyjdzie i mnie będą walić na łeb? Ja tu niczemu nie zawiniłem!
Ała. No pewnie, że tak, Nexe, pewnie. Kolegę im zabiłeś.
Jezu, jeszcze ta krowa mnie bije i...
Mandzio?
Tak! Jezu, ja jeszcze zginę od Impalera.
Dobra.
O, super Yoshi.
Ja wychodzę, w dupie to mam, idę.
Dobra. Nie wiem, chłopaki.
Next left the game.
Świetny sezon.
Ja mam dość.
Dobra.
<laughs> I to jeszcze zapraszamy do domu Kiśla.
Ja pierdzielę. To jest wredne.
To jest najlepsze, stary.
Ja pierdzielę, stary, dostałem z tego trójzębu. Ała!
Nie umiera Yoshi!
Ała, ała, ała!
Nie! Yoshi!
Pytanie, gdzie jest Kuboid? Gdzie jest Kuboid? Będzie kiepski widok? No może i będzie, ale jakie to jest prestiżowe...
Śmieszna mechanika.
On ma teraz koronaferię, do szkoły nie chodzi, to on teraz może człowieku siedzieć po 24 godziny przez 3 miesiące. Żeby to była osoba, która jednak będzie online, bo ja też zdaję sobie sprawę, że... <gasps>
Dosłownie, 300 kratek przekopałem. Jeden diament.
Jak zrobić to jeziorko lawy? Ile ja potrzebuję tych wiaderek?
Nie możesz zrobić nieskończonego jeziorka lawy.
O.
Wydajność 2, szczęście 3, niezniszczalność 3.
Pokaż na miniaturkę. <laughs> Zobaczcie czat. Zobaczcie, mamy to, mamy to! Dobrze, elo.
Jacy szczęśliwi. <laughs> I wyszedł z gry, yellow.
Halo!
Yoshi, jeżeli nie... Co to? <laughs> Halo! Dzień dobry, panie owco! Panie owco, dziękuję bardzo! Czemu do mnie owca przybiegła? To mięso swojego... Diamenty. Jak Thorek miał, to i ja będę miał. O, tutaj jest bezpiecznie. O, tutaj jest bezpiecznie! Pierwszy bloczek wykopany.
No.
Dasz mi ten kilof, ja go wezmę.
Dobra.
Jeśli zginę, to kilof zostaje u ciebie.
Dobra.
Nie chcesz widzieć, jak się wysypuje na dole?
Nie będziesz się wysypywał.
Ej!
Jolo!
Maria, Jezus Maria, czekaj. Uwaga, czat.
Dobrze!
Jest, żyję.
Brawo!
Żyję! Mamy to!
A widzisz?
No.
Jolo, Citrox, jolo.
Ale...
Go zabijesz.
O! Dobra. Ej, dobra, gdzie jest ten enchant?
Wow.
Gdzie jest ten enchant? Ja muszę tam wejść do środka, żeby Jawor. Spodnie daj. Dałem.
Nie, ja wiesz co, podniosłem, dałem.
A, ej, dobra, gdzie są te enchanty? Bo ja muszę... A dobra, tu chyba będą, nie? Gdzie to jest?
No ja nie wiem, stary, jakby...
Ej, to one są za darmo teraz?
Gdzie?
<laughs>
No tutaj.
Where?
O, wydajność, niezniszczalność. 40... Co? 42 level ma? Czemu ty piszesz do mnie, Nexe? Jaki... Co? Biegnę, bo nie widzę przez tą kamerę.
Tak, dobrze, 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 dobrze.
Super, biegniesz, Yoshi, ekstra.
Słuchajcie, moi drodzy, podbiegamy do mojego domu, zaraz sprawdzimy, czy coś się zmieniło w nim.
W lewo, w lewo, w lewo.
Halo, czemu nie mogę przejść? To jest! To jest!
Nie!
Co jest?
Piękne, nie!
Jawor, ty
<laughs> Ale nas porobił wszystkich!
No, nareszcie, Mandzio, trochę się odkułeś, wiesz? Masz szczęście.
Co?
No bo dostałem teraz do
Przepraszam.
Co?
Się budować tutaj. O, tutaj ma swoje laboratorium, on tutaj za tą ścianą. Jakie jest tutaj wejście do Jasia? Czy mogę Jasiowi przerobić to wejście, żeby on spadał w end?
O, mogę, czat! Jezu, czat, wiecie co robimy Jasiowi.
2 hours later.
Stary, no to może być niebezpieczne.
Myślę, że powoli możemy tutaj zapraszać na wspólną pracę prankową.
Stary, no powiem ci, że jest stresik. Musimy wziąć osobę, która nie skonfiturzy reszcie.
Rzeczy, musimy to zrobić szybką akcję, bo Jasiu może się zaraz zalogować. O, tutaj wchodzisz do niego, tam na dół, wchodzisz i musisz mu tam wyrównać teren, ponieważ on tam ma jeszcze niewyrównane, on ma tam specjalne wejście dla siebie. Musisz tam wejść i po prostu z shifta wychodzisz i wtedy wyrównujemy, podłączamy redstone pod to.
On ma ukryte wejście w wagoniku jakby, czaisz?
Kumam. O!
Dzięki, Molka.
Dzięki, to tyle.
Zobaczymy rollblockiem, kto to zrobił.
To Jasio! Nic bądź z niego okropny!
Tego Jasia to tak na 24 trzeba by zbanować.
Ja bym do więzienia go wrzucił po prostu.
Wiarygodności.
To nie można poprzestać na innym pranku. Ty, Molka, a jak ty w ogóle spadłeś, a nie spadłeś do endu? Jakim cudem ci tam przetrwały? Czekaj, jak ty się uratowałeś?
Ewron Vivo Destroyed, okej.
<laughs> Nie, Molka, to nie było pytanie! To było inne pytanie. Słucham? 24? Za co? Niewinny jestem!
Gdzie jest w regulaminie obiektu zakaz prankowania admina?
Dokładnie.
Nie ma.
Poza tym powiedzieliśmy, że jesteś jako gracz i